Witam ponownie, tym razem szpulowiec znowuż do naprawy. To jest AKAI 1731L. Ogółem regeneracja, wymiana wszystkich elektrolitów. Trochę ich było. Potraciły pojemności, znaczy pojemności, może i nawet i zyskały, ale ładowanie w czasie, możliwe, że niektóre też pojemności może straciły, w drugą stronę poszły. No na pewno nie trzymają swoich parametrów po tylu latach, to jest na 100% i według mnie każdy kondensator ten tyluletni powinien być wymieniony na nowy, jakiś firmowy. Ogółem, jak widać, sprzęcik teraz już działa. Musiałem wymontować, wyczyścić wszystkie przełączniki, potencjometry. No tak jak widać, włączymy go. Musiałem wyczyścić też tor, tutaj rolkę, nasmarować ją, tutaj rolkę. Jak widać, teraz fajnie działa. Nic nie trzeszczy, nic nie harczy. Przy nagrywaniu też jest fajnie. Też nic nie trzeszczy. Szpule mam akurat tylko takie. Nie będę puszczał więcej muzyki, ze względu na to, że no mogą się doczepić do muzyki, która jest nagrana na szpulach, a nie chciałbym, żeby mój filmik był skasowany przez YouTube. Elektronika jeszcze jest w miarę, chociaż scalaki LD1441 jakoś tak. Już jedna sztuka została wymieniona na nową. Najprawdopodobniej te następne możliwe, że będą w przyszłości już też do wymiany. No na pewno się coś może będzie działo, ale to póki działa, to na razie trzeba korzystać, a zaopatrzyć się w scalaczki, które mogą być już niedostępne, spróbować je znaleźć i po prostu, żeby odłożyć i mieć po prostu na zaś, jakby się coś działo.
Bo półprzewodniki, no niestety degradacja też następuje. Niektóre szybciej, niektóre wolniej. Nogi robią się czarne, ale to robią się czarne dlatego, że zależy od przechowywania sprzętu, gdzie po prostu jest przechowywane, czy na strychu, czy w piwnicy, czy w suchym, czy w chłodnym miejscu. No i dlatego właśnie następuje coś takiego jak taka śnieć, wchodzi po nogach do tranzystora. Te nogi po prostu przypuszczają powietrze i następuje degradacja złącza czy tam scalaków krzemu. Było kiedyś tak samo z tranzystorami germanowymi. Germanowce szybciej po prostu degradowały się, jak dostały powietrza, czy wilgoci z powietrza. No, z krzemowymi one teraz dłużej działają, są lepiej zabezpieczone, lepiej zalewane w tym plastikową obudowę, czy tam jakąś tam inną. Ale podobnie się dzieje z tymi elektronicznymi, znaczy z tymi krzemowymi tranzystorami, czy tam scalakami. Też następuje degradacja, też nic nie jest wieczne. No i co tutaj więcej mówić, no. Wcześniej czy później trzeba będzie wymienić. Dlatego lepiej, jak już macie jakiś sprzęt, lepiej się zaopatrzyć wcześniej, poszukać sobie tych scalaków, które tam są, kupić sobie do swojego sprzętu i odłożyć w jakimś tam, może pojemniczku, to może nie. Lepiej, żeby było hermetycznie, było zapakowane. Może tranzystory to może nie, bo tranzystory to zawsze można zastąpić. Bałbym się bardziej o takie scalaki właśnie z tych starych, tak jak właśnie ten LD 1441 czy jakoś tak. On jest zaraz 5 i 4, 9, 9 chyba nóżkowy. Taki stojący, no, raczej ciężko dostępny wzmacniacz operacyjny, coś takiego. No i z tyłu są esteki nieszczęśliwe. No ogółem, no esteki No ja mam uprzedzenie do nich, padają, czasami padają jak muchy. Chociaż jak się wymieni kondensatory wokół tego STK, to jeszcze potrafi kilka lat pograć. Bo jeżeli stracą pojemność kondensatory, które są wokół STK, mogą nawet dostać zwarcia i czy tam przepuszczać prąd, bo to kondensator jest takim jakby oddzieleniem innego stopnia od drugiego stopnia wzmacniacza. I z jednej strony może być dodatnie, z drugiej strony ujemne napięcie i jak dostanie jakiegoś przebicia czy coś, może popalić, nieźle narozrabiać wzmacniacza tak ogółem. No. I to byłoby na tyle. Dzisiejszy sprzęt działa. Przewijanie w drugą stronę, nie ma problemu. Sprzęcik, jak widać, w miarę fajny. Dobra, kończymy to na razie. Do następnego razu. Hej.